Witamy z powrotem. Wyobraź sobie, że jesteś na imprezie ze znajomymi i nagle zauważasz kobietę, która tak bardzo ci się podoba. Twoje serce bije szybciej, dłonie zaczynają się pocić, a w głowie pojawia się odwieczne pytanie, co mam teraz zrobić? Co mam teraz zrobić? W tym kluczowym momencie bardzo łatwo dać się ponieść emocjom i popełnić klasyczne błędy, które mogą zrujnować twoje szanse, zanim zdążysz powiedzieć choćby słowo. Ale nie obawiaj się, bo w tym filmie nauczę cię, jak radzić sobie w tej delikatnej sytuacji jak profesjonaliści. Przyjrzymy się pięciu typowym błędom popełnianym przez mężczyzn, gdy kobieta przykuwa ich uwagę i co ważniejsze, temu, co powinieneś zrobić, aby podtrzymać tę iskrę przy życiu i nawiązać prawdziwy związek. Zacznijmy. Kiedy osoba, którą lubisz, patrzy na ciebie i uśmiecha się, jest to jak złote zaproszenie do nawiązania kontaktu. Ale zbyt często mężczyźni dają się ponieść własnym myślom i pozwalają, aby ta cenna chwila wymknęła się spod kontroli. Jeśli zignorujesz jego uśmiech lub go nie odwzajemnisz, prawdopodobnie zinterpretuje to jako brak zainteresowania z twojej strony. Może pomyśleć, że jesteś zbyt nieśmiały, zbyt zdystansowany lub po prostu go nie lubisz, a to może być prawdziwą przeszkodą w nawiązaniu kontaktu. Kiedy przyłapiesz swoją sympatię na patrzeniu na ciebie, może być kuszące, aby natychmiast odwrócić wzrok ze względu na nieśmiałość lub nerwowość. Ale w tym właśnie tkwi problem. Może to objawiać się brakiem pewności siebie i zainteresowania. Kontakt wzrokowy jest potężną formą komunikacji niewerbalnej. Jest to sposób na ustanowienie poczucia połączenia, pokazanie, że jesteś obecny i uczestniczysz w tej chwili. Jeśli spojrzysz na swoją sympatię, a potem szybko odwrócisz wzrok, wysyłasz wiadomość, że nie jesteś gotowy lub nie chcesz się zaangażować. Zamiast tego, kiedy wasze oczy się spotkają, utrzymujcie kontakt wzrokowy przez chwilę lub dwie. Nie chodzi o gapienie się czy sprawianie, że czuje się niekomfortowo, ale raczej o utrzymywanie kontaktu wzrokowego wystarczająco długo, aby stworzyć wrażenie intrygi i możliwości. Niech twoje oczy wyrażają uczucie życzliwości, otwartości i zaufania. Pokaż jej, że cieszysz się, że możesz dzielić z nią tę chwilę i że nie boisz się nawiązać kontaktu. Kiedy twoja sympatia cię zauważy, może być kuszące, aby zachowywać się spokojnie, obojętnie i niewzruszenie, ale to ryzykowne posunięcie. Jeśli okażesz się bezinteresowny, ryzykujesz, że sprawisz swojemu partnerowi wrażenie, że nie jesteś zainteresowany. Może zinterpretować twój chłód jako brak atrakcyjności lub znak, że nie jest tego wart.
A to ostatnia rzecz, której chcesz, próbując nawiązać połączenie. Zamiast tego, kiedy twoja sympatia spojrzy na ciebie, daj mu znać, że jesteś zainteresowany i zaintrygowany. Pewność siebie jest atrakcyjna, ale granica między pewnością siebie a arogancją jest cienka. Kiedy próbujesz zaimponować swojej sympatii, kuszące może być wypięcie klatki piersiowej i zrobienie show. Ale bądź ostrożny, bo zbyt mocne nastawienie może naprawdę zniechęcić. Zamiast być pod wrażeniem, najprawdopodobniej zniechęci ją ten przejaw ego. Prawdziwa pewność siebie nie musi być głośna ani ostentacyjna. Zamiast więc próbować zaimponować jej arogancją, skup się na prawdziwej pewności siebie. Na koniec porozmawiajmy o znaczeniu czytania i reagowania na sygnały społeczne. Kiedy wchodzisz w interakcję z kobietą, ona przekazuje ci wszelkiego rodzaju niewerbalne informacje o tym, jak się czuje i jak przebiega interakcja. Jeśli zignorujesz te znaki, ryzykujesz, że poczuje się niekomfortowo lub straci szansę na pogłębienie związku. Rozpoznając te pozytywne sygnały i reagując na nie, możesz podtrzymać dobre wibracje i potencjalnie przenieść rozmowę na głębszy poziom. Kluczem jest obserwacja i zwracanie uwagi na mowę ciała, mimikę i ton głosu. Jeśli zauważysz oznaki dyskomfortu, cofnij się i daj mu przestrzeń. Jeśli zauważysz oznaki zaangażowania i zainteresowania, wykorzystaj je i podtrzymaj interakcję. Te pięć przykładów pomoże Ci uniknąć popełniania bardzo typowych błędów, które powodują niepowodzenie kontaktu. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Polub, skomentuj i zasubskrybuj, aby uzyskać więcej treści.